Powiedziałam swojej szwagierce wprost, że nikogo nie obchodzi jej ciąża. Moja kuzynka Kasia właśnie tydzień temu pochowała męża i dwójkę dzieci. Wypadek samochodowy zabrał im życie w jednej chwili. Została jej tylko pięcioletnia córeczka, Emilka. To, co widziałam na pogrzebie, było najbardziej rozdzierającym serce doświadczeniem w moim życiu. Tego samego ranka mój brat Tomek i jego żona Karolina wpadli do naszego domu przed wyjazdem do kościoła. Pierwsze, co Karolina zrobiła, to ogłosiła, że jest w ciąży. W dzień pogrzebu. Moja mama pogratulowała jej, ale poprosiła, żeby tego dnia zachowała to dla siebie, z szacunku. Ale Karolina oczywiście nie posłuchała. Już w kościele zaczęła głośno udawać odruchy wymiotne, gładzić swój całkowicie płaski brzuch i powtarzać: przepraszam, to poranne mdłości. Jestem w ciąży. A do tego dorzucała komentarze w stylu: jako mama nie mogę sobie wyobrazić, co Kasia przeżywa. Co było absurdalne, bo Karolina nie miała jeszcze dzieci. Na cmentarzu zrobiła coś jeszcze gorszego. Poprosiła siostrę Kasi, żeby ustąpiła jej miejsca, bo ciężarna musi odpocząć. Stała raptem dziesięć minut. Gotowałam się w środku, ale milczałam, bo to był pogrzeb. Po nabożeństwie wróciliśmy do domu cioci. Karolina dalej robiła z siebie główną bohaterkę. Gdy ktoś wspominał, jak trudne chwile przechodzi Kasia, ona wtrącała: wiem, teraz, gdy jestem w ciąży, lepiej rozumiem instynkty macierzyńskie. Kiedy ludzie rozmawiali o dzieciach, które zginęły, Karolina głaskała brzuch i opowiadała, jak bardzo cieszy się, że zostanie mamą. Ale czarę goryczy przelało to, co zrobiła później. Kasia siedziała cicho kącie z Emilką, obie zrozpaczone. Karolina podeszła do nich, wypięła swój płaski brzuch i powiedziała: ja i Tomek właśnie się dowiedzieliśmy, że spodziewamy się dziecka i aż nas przeraża, że coś takiego mogłoby się przydarzyć nam. Kasia zaczęła szlochać tak, że nie mogła złapać tchu. Emilka też się rozpłakała. Cały pokój zamarł. Wtedy nie wytrzymałam. Wstałam i powiedziałam głośno, żeby wszyscy słyszeli: Karolina, nikogo nie obchodzi, że jesteś w ciąży. Rozejrzyj się, to jest pogrzeb dwójki dzieci i ich ojca. Zrobiłaś test cztery dni temu, a zachowujesz się, jakbyś była pierwszą kobietą w historii, która zaszła w ciążę. Wyjdź. Karolina się rozpłakała i wybiegła, a Tomek za nią. Ale wcześniej nazwał mnie w obecności wszystkich tłustą, zgorzkniałą jędzą. Moja ciocia musiała uspokajać Kasię, a mama zabrała Emilkę na zewnątrz. Od tamtej chwili mój telefon nie przestaje dzwonić. Rodzina Tomka i Karoliny obrzuca mnie obelgami, że doprowadziłam ciężarną do płaczu. Tomek napisał nawet, że przez stres Karolina może poronić. Ale Kasia i ciocia podziękowały mi później. Ciocia powiedziała, że Karolina tylko wszystko pogarszała, a Kasia przyznała, że była wdzięczna, iż ktoś w końcu powiedział to głośno, bo ona sama nie miała siły. Następnego dnia dowiedziałam się, że Tomek i Karolina całą noc wydzwaniali do Kasi, próbując ją zmusić, by nakłoniła mnie do przeprosin. Ciocia musiała wyłączyć jej telefon, bo nie przestawali. Kobieta, która właśnie pochowała rodzinę, była nękana, bo urażone zostały uczucia Karoliny. Pojechałam do rodziców, a oni już tam byli, próbując przeciągnąć rodziców na swoją stronę. Ledwie weszłam, oboje zaczęli na mnie wrzeszczeć, że przez mnie Karolina jest zestresowana i że mogę spowodować poronienie. Powtórzyłam im tylko: pogrzeb dzieci to nie jest czas na ciążowe ogłoszenia i żeby dali mi spokój. Wtedy Karolina pokazała swoje prawdziwe oblicze. Powiedziała: jeśli nie przeprosisz teraz, nigdy nie będziesz miała kontaktu z naszym dzieckiem. Spojrzałam jej prosto w oczy i odpowiedziałam, że mnie to nie obchodzi. A jeśli zamierza używać własnego dziecka jako karty przetargowej, to ja i tak nie chcę być w jego życiu. Rozpętała się awantura. Tomek darł się, Karolina znowu płakała, aż w końcu mój tata wyrzucił ich oboje z domu. Mama była wstrząśnięta ich zachowaniem.